Cześć, witajcie z tej strony Magmus dziewięć dziewięć. Dzisiaj znowu jesteśmy w Terrarii i od razu y, chciałbym powiedzieć, że możliwe, że zauważycie, y, że jest lekka różnica między poprzednim odcinkiem a tym, ponieważ był nagrywany jeszcze jeden z pewnym tajemniczym gościem, y, lecz y, no nie udał się y, i zapewne ten gość się teraz zastanawia czemu i w piątek dostanie informację czemu. No dobra, a e, no i z-, zapewne jeszcze kiedyś będzie z tym gościem. E, no, nie macie pojęcia, o kim mówię, ale może się kiedyś dowiecie. No dobra, więc dzisiaj, jak może się domyślacie, będziemy kopali w dół. Dalej. A, no i chociaż nie wiem, czy to było już dwa odcinki temu, czy nie, ale mam zbroję. Teraz fajnie wyglądam. No ale już coraz głębsze to. Więc spoko. Te, to fajnie. Mhm. Dobrze. Więc idziemy jeszcze raz. Tę wodę słychać po drodze. Zapewne mnie kiedyś będzie denerwowała. Więc wkrótce ją zapewne zaleję. Ja zaleję wodę. Zatrzymam. Okej, nie ma tutaj więcej już. Aha, no teraz jest woda po prostu. No, naprawdę. I teraz będę musiał... Chociaż nie, nie muszę się wracać, żeby pochodnie robić. Okej. Black slime. Mam coś do rzucania, miotania, łukania. Hasty Iron Bow. Okej. No czasem jednak taki łuk się przydaje. O, ale tam jest wody. Mam nadzieję, że nie będę musiał się do niej wpadać. Aha, no i glowstick jeszcze by mi się przydał. Okej, nabierzmy sobie powietrza. I możemy kopać. Liny mamy jeszcze. Kupiłem chyba trochę. Tararara.
O, fajnie, trochę wody się z... Wow! No nie! Aaaa! No nie, no. A, było już blisko, już postawiłem to pod sobą, już bym to miał. Ale nie. To jest jakiś sposób na szybsze spadanie. B, b, b. No, jeszcze trochę. Okej. Hmm. Mm. Tak, i teraz... No, już tutaj bym sobie spokojnie poskoczył. No, zaczepiło się, nie zaczepiło się. Teraz się zaczepiło. Aha, nie mam miejsca na rope. Bomba. Okej. Dobra. To chwila. Zaraz użyjemy tej bomby. Tylko musimy jeszcze tutaj to zabudować. No niszcz się. A, nie, nie sięgnąłem, dobra. Hop. I bomba szła. Aha, odpaliłem ją jako przedmiot. Fajnie. Mm. O, teraz poszło. Spoko, że te bomby wybuchają pod wodą. No nie żeby coś, ale... Przecież wszystkie bomby nigdy nie gasną pod wodą. Co to w ogóle za pomysł, żeby bomba gasła? U. Okej. Naprawdę znowu nie wiem, o której zacząłem. No nie. No tak z pięć minut. Dobra, nie mam pojęcia. Najwyżej będzie za długi odcinek. Albo za krótki. No, za krótki raczej nie będzie, bo... Mm. Jest teraz czterdzieści osiem. Pa, pa, para. Okej.
Dobra. No, zastanawiam się, jak długo jeszcze trzeba będzie tak kopać i kopać i kopać i kopać i kopać i kopać. No ale nie tak jak jest ziemia, to... W sumie patrząc na to, że jeszcze nie natrafiliśmy na żadną, na żadne złoto, to ja podejrzewam, że jeszcze to potrwa, zanim się wykopiemy do końca. No i ile jeszcze? Tu, dobra. Pochodnie trzeba jakieś zainwestować. A, nie tak. Okej. Aha, czemu tutaj w ogóle nie jest zabudowane? U! A, to jest ta ruda, co jej się nie da wykopać. Jeszcze. Ciekawe, czy by mi się coś stało, jakbym spadł tutaj. Czemu ten glowstick daje tak mało światła? Miałem wrażenie, że on daje więcej światła. Nie wiem, może im niżej, tym słabiej. O. Tam jest jakaś... <gasps> Serduszko! Jak fajnie. Jakby mieli sto dwadzieścia życia. O, pięknie wycelowane. O, idealnie. O, to niech sobie tutaj odpłynie. Wow, ale ich tam jest. No cóż, ale po serduszko trzeba iść. No nie, z wody. No. Aha, tutaj coś jest. O, cztery glowsticki, dobra. No, steel spada, nawet nie wiedziałem. Wiedziałem tylko, że piasek spada.
W sumie ziemia też by mogła spadać, prościej by mi się budowało. Niektóre rzeczy, chociaż niektóre by się trudniej budowało. A ja tak sobie zbieram, tylko że nie mam miejsca na to iron ore. Po prostu grób mi jest tak potrzebny. No. Steel. Gdzież to jest? No, teraz iron ore. Dobra, mamy nasz kaktusowy miecz, który myślę, że jak no taki dostępny na samym początku jest lekko przesadzony. Z siłą w sensie. To jest iron, tak. Co? Gdzie jest ten cave bat? Teraz przed chwilą mi się pokazywał tutaj cave bat. Ale nie mam pojęcia gdzie. Chodź. Hmm, zapewne nic nie widzicie. Zresztą ja też nic nie widzę. Z tego co wiem, to dopóki nie będę miał dwieście życia, to nie przyjdą, nie przyjdzie mi armia goblinów, więc na razie nie będę osiągał dwustu życia. What? Co jest? O. A, ale oni mają życie. Tak będzie chyba najszybciej. O. No chodźcie, wracajcie. Ja się zaopiekuję wami. O, tamten miał świecący hełm, to dlatego było tak jasno. Fajnie by było, jakby taki wypadł z niego. Hełmik. Hmm, skrzyneczka. Okej, to chyba się tym Life Crystal. Zamiast... Mm, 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 mm. Co by tu wywalić, to wywalam. Okej.
Uuu, złoto. O tak. Ha, no to mi się podoba. Zaraz sobie weźmiemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to robi, to zaraz się dowiedzą. Nie powiem, że nam się to nie przyda, bo się bardzo przyda. Dobra, to mi nie potrzebne. Co to? Uuu, fajne. Zaraz sobie wypiję. Hmm. Oczywiście zamiast czego to wziąć? Z tego Healing Potion. Tutaj mi się może zestakować dynamita. A, tego i tak nie używam. A to poproszę tu. Hehe. I patrzcie teraz. Oświetlę jeszcze, żeby było wszystko dobrze widać. Uuu. Mogę sobie robić double jumpa. I to naprawdę się bardzo przyda, bo przy jakimś parkurze większym albo czymś. O, a to poproszę. Uuu. Fajne. Jeszcze to pokazywało, jakie to są rudy. Hmm, dużo tutaj tych rud. O, coś mnie bije. Auć, nie wiem, co mnie bije. O, black slime. Z której strony? Z tej. No chodź. I jeszcze raz. Wow, ale jest tych... O, tam jest skrzynka. Hmm, no to bardzo mi się naprawdę mi się podoba. A to jeszcze weźmiemy. O, bomba. Tu nie mam miejsca. O, na przykład... O, Mother Slime. Na przykład nie miałbym szans samemu zauważyć, że tutaj jest skrzynka, więc... No, naprawdę przydatny potek. Jeśli będzie się go nie za trudno tworzyło, to chętnie skorzystam z takiej możliwości. No, o, to robaczek idzie. A, pięknie. Hop. O. Slow reg- regenerate life. Kolejny dynamit. Platinum! Throwing knife, dziękuję. Healing potion i gold coin. No, miło. Okej. No, tutaj będzie prowadziła moja ścieżka przez to miejsce. No, spoko. Nie będziemy po te wszystkie rudy lecieć, bo to by nam zajęło dużo czasu. O nie, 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 nie. A. Shit. Pirania, no. Seriously. Skorzystam z chwili, sprawdzę, jak długo się na minut. No to spoko. Mm.
Okej, to zlatujemy. Przy okazji odłożę sobie tą kaskę. Aha, odłożę kaskę, której nie mam. O nie, no mój gold coin. Ja mogę nie, ja po niego muszę iść. No i skończyło mi... Nie. Skończył mi się ten potek fajny. Nie, jeszcze czas. piętnaście po. Co? Nie, nie do piętnaście po. dziesięć. Nie, no nie, no nie. Można się dać zabić piranii. Gdzieś tutaj powinna leżeć moja kaska. No oczywiście tylko trzydzieści siedem kopera, nie? Bo ja przecież miałem, nie miałem nic więcej. A dlaczego? Lul. No zapomniałem o tym podwójnym skoku. O. I właśnie w takich przypadkach się przydaje. Albo jeśli chcę coś zbudować i nie sięgam. No dobra. Aha, zaraz tutaj wpadniemy sobie. Dobra. Nic mi nie będzie. Okej, tylko liny. Pyk. Spadnie sobie. Fajnie. Nie no, fajnie, że to tak pływa. No. I pyk. Aha, naprawdę ten, trafiłem tym glowstickiem tam. Jest pochodnie jeszcze.
Pochodni mamy dużo, slimy zabijamy tu. Nie trzeba się przejmować. Dobra. Ale przynajmniej się odlagował. Tam tak głupia pirania pływa. Sobie. Jeszcze zobaczę, jakie potki inne wziąłem. Night Owl. O, dobra. Wezmę. Już trochę więcej będzie widać na odcinku. To też się napijemy. O, dobra, wiem, że to jest dużo warte, ale trudno. Eee... Jak zejdziemy trochę poniżej, to wam pokażę, jak fajnie działa dynamit. Hehe. U, Mother Slime. Nie, tak, Mother Slime. Dobra. A to jeden dynamit wykorzystamy tu, a jeden wykorzystamy na Mother Slime. Po co mam się bić? Skoro mogę to rozwiązać łatwiej. Uwaga. Patrzcie, to będzie piękne. Szło. Super to wygląda. Tin. No dobra, wykopię. Już trudno. Największy badzie fale. Ja nie mam miejsca, dobra, nie kopię. Pewnie kiedyś będzie taka sytuacja, no nie, zabrakło mi tinu. Czemu nigdzie nie ma tinu? Nie mogę znaleźć tinu. No. Jakbym teraz... What? Nie no, spoko, że stoję w powietrzu. Fajnie. Nie powiem, lubię stać w powietrzu. Nie mamy czasu. No trochę jeszcze jest. No nie sięgnie oczywiście, bo po co? Po co ułatwiać komuś? Dobra. Kopiemy dalej. Zaraz się dokopiemy do tej kopalni zapewne. Może będzie tam jakaś skrzyneczka. Okej, odbijamy. No już tam widzę na mapce. Już mamy niedaleko.
Jest pod wodą, czy... Nie, tam jest woda. O, fajnie. Mama slime sobie tam wskoczyła. O. A tam jej też coś wskoczy. Przy okazji tego pirania sobie pójdzie. O. Bum. Ładnie. Powiem więcej. Pięknie. Tam coś jest? Chyba nie. Hmm, dobra, pójdę po tą kasę. O, tam kolejna jaskinia. Spróbuję tam spojrzeć. Aha, to jest znowu tam taka ruda, dlatego tam się świeci. Właśnie zastanawiałem, czemu ja to widzę. O, widzieliście? To w tym momencie, w takich momentach się właśnie to przydaje. No a później jak jeszcze będę miał rakietowe buciki, to już będzie całkiem fajnie. To tylko to. W sumie mogłem zbierać te bomby. Mam, w końcu mam trochę? Mam. Okej. No. I już mniej kopania. Czy mi się uda trafić tak? Wow. Dobra, nie, to nie ma sensu. Właśnie sobie tutaj zmarnowałem. Okej. O, to w, to w sumie chyba było od tego, ale to już, no. Oczywiście. I teraz będzie dobrze. Hmm. Okej. Dobra. No, ziemię. Jak kiedyś mi się będzie chciało, to... What? Aha. Jak kiedyś mi się będzie chciało, to yy, całe to wypełnię. Całe boki ziemią, żeby tak fajnie wyglądało i ta trawka tutaj sobie była na nich.
Hmm, ale jest dobrze zrobione światło, bo właśnie jak emituje tą aurę światła, to coś z, za ścianką to już tak bardzo nie, nie, nie oświetla tego. O, proszę, jak się przydało. Dobra, ale jednak glowsticka to, glowstickiem to nie pogardzę. No i pochodniami. Okej, pyk. No i oczywiście teraz mogę sobie spadać na dowolne wysokości i tylko tuż przy ziemi sobie kliknąć drugi raz W. Dzięki czemu po prostu podskoczę drugi raz i nie będzie problemu z tym, że spadłem. No jeśli oczywiście dobrze kliknę. No już widzę jakąś jaskinię. O, platinum. To ja, ja to platinum na pewno będę zbierał, bo bardzo fajnie wygląda. No tutaj to od czerwonego barwnika sobie lata. Znaczy skacze. Platinum ore. Już trochę tego platinum będziemy mieli. Może coś będziemy mogli stworzyć sobie z niego. To by było fajne. Okej, ile mamy czasu? Dobra, będziemy kończyć. Wyjdę na górę, sprawdzę, co się da z tego stworzyć. I oczywiście nakręcę drugi odcinek. Po prostu. Okej, jedziemy. O, te... To ja sobie życzę powodzenia. Skoro ja wziąłem mapę typu large, to to pewnie też jest duże w dół. Co oznacza, że yy, ja tak sobie będę wyjeżdżał pół godziny później. No ale to już szczegóły. Iron Man też trzeba stworzyć. dwanaście. Mm, Platinum pięć. Już mamy dziewiętnaście. Pewnie coś będzie za dwadzieścia. O, Platinum Pickaxe. sześć, siedem damage, very fast speed, very speed. Can my meteorite? Już, no proszę. No zaraz będziemy mogli zacząć zrzucać meteoryty. No chyba że zrobię sobie mieczyk. piętnaście, dziewięć.
Hmm. Nie, kilof lepszy. Okej, a to się zaraz sprzedam i będę wywalał. Tutaj mam miejsce. Coś jeszcze mogę stworzyć. Mana crystal. Cztery many już. Nie, nie chciałem tego. Czemu ja to kliknąłem? No, tutaj to chcę wsadzić. No, no dobra, nie chce mi się. A co jeszcze mogę stworzyć? Yy, toilet. <laughs> Spoko. Mm, heavy... O. Glass clean. Use it to special crafting. Iron bar or lead bar i torcza. Może się przydać. Wow. Coś mi się odblokowało. Cactus lamp? Czyżby? Cactus wall? Może ja sobie zrobię zbroję z kaktusa. Pójdę na tą pustynię i zrobię sobie zbroję. Ile to? Dwa defense, jeden defense i jeden defense. A to? Nie, to jest lepsze. To nie, to mi się nie opłaca. Dobra, to jakieś właściwości? Nie. To co? Wooden fence. Wood helmet? Seriously? No to chyba stąd się wzięły te special crafting. Grey stucco. Ile ogólnie teraz mogę zrobić sobie rzeczy? O, chyba więcej. Ale wcale nie ma... A nie, jest, dobra. Stolen bottle. Eee... No to przydałoby się ten, wypróbować tego na ziemi. Chociażby. Pum. Pum, pum. No szybki, fajny. O, jakiś butterfly. Dobra, już po nim. Ha! A, ha. A, nie to. Nie, ja go załatwię. Ja go zestrzelę z tego łuku. I na tym się skończy odcinek. No. No. No, pięknie. I co z niego wypadło? Nic nie wypadło. Dobra. No, to by było na tyle. Yy, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To był Magmus dziewięć dziewięć. Cześć!